Miejsce jest hałaśliwe i chyba źle usiadłem. Ale może dobrze, może Duch Święty też chce coś powiedzieć. I to, co słyszę, zaraz się przeniosę w inne miejsce, to to, że już kiedyś o tym do mnie Bóg mówił. Dawno to było, z 2 lata temu, 3. Że wiecie, żeby usłyszeć Ducha Świętego, usłyszeć głos Boga, to nie jest takie proste. Bo tak jak właśnie ta ulica za mną zakłóca. Zakłóca to, tak? Jest wiele rzeczy, które mogą nam hałasować i zagłuszyć cichy i delikatny głos Ducha Świętego. <clears throat> Taki jak przyszedł do Eliasza. W łagodnym, cichym powiewie. I diabeł ma różne takie sztuczki, żebyśmy tylko Boga nie słyszeli. Bo wiecie, bo jeśli ty usłyszysz od Boga jakieś polecenie, jakąś informację, jakiś przekaz do ciebie, w ogóle miłosny, to to jest dla ciebie proste. Duch Święty mówi wyraźnie, mówi słowo. I to jest dla ciebie proste i zrozumiałe i to cię buduje. Diabeł nie chce w ogóle, żebyśmy nie byli coraz mocniejsi, tak? Diabeł chce, żeby człowiek, Kościół, ci ludzie połączeni ze sobą byli słabi. No bo on wtedy dalej będzie mógł sobie robić swoje rzeczy na tej ziemi. I ma wiele różnych sposobów diabeł, żeby tak było. Dlatego <clears throat> tak ważne jest, bądźcie święci, jak ja jestem święty, czyli oddzielcie się od tego świata, żebyście mogli mnie usłyszeć. To mówi Pan. To jest jego przekaz ze słowa. Bo to nie jest, mówię, proste, usłyszeć głos. A my jego głos znamy. Tylko jak wiesz, słyszysz w dzień 100 głosów, to ciężko usłyszeć ten właściwy. I wiara. Wiara. Bóg chce od nas takiej wiary, jak ma Dawid. Jak miał Dawid, jak miał Mojżesz. Dzisiaj jest mało wiary. To jest prosta odpowiedź. Dlaczego Kościół jest w słabym stanie? Bo jest mało wiary. Mało bezgranicznej ufności do Boga. Mało. Mało. Tego prawie w ogóle nie ma. Zobacz, jaką Mojżesz musiał mieć wiarę. Egipt go ścigał. Chcieli go zabić, jego lud.
A on, no postaw się na jego miejscu. Jaką on musiał mieć wiarę, że jak on uderzy tą laską, to się morze rozstąpi. Morze Czerwone. Dzisiaj to opowiadamy jak taką historię i tak się tym zachwycamy. I jakby to minimalizujemy do takich rzeczy, że jak masz jakiś problem, że nie masz pracy, to uderz tam w morze, tak, i będzie praca. A to nie chodzi o to. My nie mamy tego umniejszać. On uderzył laską, morze się rozstąpiło. Wczuj się w Mojżesza. Ma lud, tak? Nie wiem, ile tam było osób. Tu go ścigają, a Bóg mówi: uderz. Morze się rozstąpi. Chcę ci pokazać, czym jest wiara Boga i czym jest bezgraniczna ufność do Pana. Słowo mówi, dzisiaj sobie to przypomniałem, że niebo i ziemia służą Panu, istnieją dla Pana i na jeden Jego rozkaz, na jedno Jego słowo niebo i ziemia, czekaj, niebo i ziemia na baczność staną przed Nim. To jest nasz Pan. To jest Król. To jest Król. Już mówiłem, że w Izajasza ile razy przecież przytaczałem te fragmenty, że ziemia jest jak ziarko prochu. Jak ja patrzę na ziemię, idę przez ten świat, to jest dla mnie ziarko prochu. Jak kropla u wiadra. Rozumiesz? Ja widzę świat tak, jak Bóg widzi. I to jest wiara Abrahamowa. Tak mamy widzieć. Nie jak Bóg, nie jak ty widzisz ten dzień, ale jak Bóg widzi ten dzień. I tam masz tą głębokość, długość, Duch Święty bada głębokości i tralala. I tak tak jest. Dlatego się bezpiecznie czuję. I dlatego tam właśnie w tych rejonach <coughs> zdobywam bezgraniczne zaufanie do Pana. Bezgraniczne, Bóg kocha bezgraniczne zaufanie do Niego. On jest potężny. Na jedno Jego słowo mówię. Rozumiesz? Na jedno Jego słowo. Chmury są prochem pod Jego stopami. Wiesz? To jest Ojciec, który mnie strzeże w ogóle, tak? Jestem Jego źrenicą oka. Wiesz, co to jest za perspektywa wiary Boga w ogóle? Że po tej ziemi to ja sobie skaczę z radości w ogóle i mam bezgraniczne zaufanie i mogę nie mieć nic, ale ja mam bezgraniczną wiarę i bezgraniczne zaufanie do Boga, Stwórcy wszystkiego, rozumiesz? Stwórcy mnie i wszystkiego. Wspomożyciela mojego, rozumiesz? On mnie wspomaga. Wspomaga mnie, rozumiesz? Nie w ciele, ale w duchu, w wierze. To jest wiara Abrahamowa, to jest wiara Boga. Jezus o takiej wierze mówił. Czemu nie ma rzeczy większych? Jezus mówił. Tak? Mówił, że będą. Ale czemu ich nie oglądamy? Nie mamy wiary Abrahamowej, nie mamy wiary Bożej, Bożego rodzaju wiary. Nie mamy bezgranicznej ufności i położenia całkowicie się w Bogu. Tylko uprawiamy cały czas jakieś coś. Cały czas jakieś coś.
Boimy się. Ile razy Bóg mówi, nie bój się, bój się mnie. Jestem przerażony, bo Bóg jest straszny, rozumiesz? Ale w tym przerażeniu ja jestem bezpieczny. Jeszcze bardziej, rozumiesz? Jak mam bojaźń, to jestem jeszcze bardziej bezpieczny. Straszne dzieła czyni Pan i straszny jest Jahwe. To jest mój Ojciec, który stworzył wszystko w ogóle i swoim słowem podtrzymuje wszystko. Swoją groźbą osusza morza na pstryk. To jest Ojciec mój. On mnie chroni, On mnie miłuje. On zawsze będzie mnie strzegł, zawsze będzie przy mnie. I z tą wiarą ruszam, rozumiesz? Z tą wiarą ruszam. Z tą wiarą ruszam, bo bez wiary nic nie mogę. Bez wiary się na Niemu podobać nie mogę. Bez wiary nic nie mogę zrobić. Nic. Nic. Jak dotyka ziemię, to ona się kołysze. Taka jest moc Boga. Taka jest moc mojego Ojca. I ja zaznaczam, że Ojciec, Jego Duch mieszka, tak? Duch Ojca, Duch Święty mieszka w nas. Rozumiesz? Mieszka w nas. I ten Duch ma moc, że jak ziemię dotyka, to ona się kołysze. Rozumiesz? Jak wstaje i wzrok podnosi, to drżą narody, które są dla niego jak trawa. I to jest mój Ojciec. Powiedz mi, czy ja mam się jakiegoś człowieka bać? Czy ja mam się liczyć i przejmować opinią ludzi na mój temat? To jest zupełnie inne opakowanie, zupełnie inne pudełko, tak ci po ludzku powiem. I to jest wiara Abrahamowa i tak idziesz i Bóg chce używać każdego, rozumiesz? Każdego. Dlatego modlę się o twoją wiarę, żeby była coraz większa, coraz bardziej święta, soczysta, prawdziwa, że tak powiem. Prawdziwa, w ogniu wypróbowana. W ogniu Bóg będzie próbował, rozumiesz? Różne rzeczy możesz doświadczać, ale ona ma być wypróbowana, rozumiesz? Bo jak to jest powiedziane, co ci już pozostało na tym świecie oprócz Jezusa? Powiedz mi co? Co? Jezusa nie znamy według ciała. Nikogo nie znamy według ciała, rozumiesz? To jest wolność. Wolność. <coughs> Jezus jest duchem. Bóg jest duchem. I On jest wszędzie i wiara nasza opiera się na Jego mocy. Na mocy, bo On wstał z martwych, rozumiesz? Na Jego mocy. Na Jego mocy. Rozumiesz? I wstąpił do nieba. W ciele. Rozumiesz? Siedzi po prawicy Boga Ojca. Kula ziemska to jest jak pył, jak u szali. To jest nasz Ojciec, to jest potęga, to jest Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże. To nie jest historyjka, tylko to jest moc. Tylko mało, mało próbujemy w to wchodzić głęboko, rozumiesz? W większości to się kończy religią, rozumiesz? Dlaczego? Bo nie ma bezgranicznego zaufania do Jahwe. Bezgranicznego!
Bóg kocha szaleńców dla Niego, Bóg kocha gwałtowników. Bóg kocha tych, którzy Mu prawdziwie zawierzyli. Prawdziwie zawierzyli. I wiesz, możesz mi powiedzieć, Bóg kocha każdego. To są te słynne slogany. Ja nie mówię, że Bóg kocha nie każdego. Bóg jest Bogiem i On sobie zrobi, co zechce, jak chce. Ja mówię, że Bóg kocha bezgraniczne zaufanie. Rozumiesz? On kocha serce, które ma bezgraniczne zaufanie. I dążymy do tego. Bo to ja nie mówię, że to jest pstryk, rach, ciach, ciach, ale dążmy do tego. Dążmy do tego. Z wiara Abrahamowa. Dawid wyszedł. Wszyscy się bali. Wielki Goliat. Ale Dawid znał wielkiego Boga, tak? I uwalił Filistyna. Walnął mu w czoło kamieniem, koniec. Filistyn padł, tak? Dawid został królem. Miał wiarę. Miał wiarę Abrahama. Miał ufność. Dawid kochał Boga i znał Boga. I tak widzę, jak czytam Biblię, że po prostu ludzie się dzielą. Tak jak dziś. Dzielimy się na tych, co znają Boga prawdziwie, a tylko mówią, że znają. To jest ta różnica. Albo znasz Boga prawdziwie, albo mówisz tylko, że Go znasz. To jest tak jak z człowiekiem. No, znam go, tam widziałem go parę razy przechodzi, jakiś tam smyjor na osiedlu. Ale czy znasz go osobiście, czy tylko słyszałeś o nim i mówisz, że go znasz? I tak samo jest z Bogiem. Tak samo. To jest głupie porównanie. Bo człowiek jest jak trawa, my jesteśmy jak trawa, jak proch, jak pył, jak niczym. Przy wielkim Bogu. Miłosiernym i łaskawym. Rozumiesz? Wiesz, jaki Bóg jest kochany? Wiesz, jaki On jest święty i kochany? Tylko wystarczy całym sercem iść za Nim. Całym sercem. Człowieku, człowieku, zobacz, jaka to jest marność, to wszystko, co daje diabeł, co daje ten świat, co czasem ty sobie sam wymyślasz, jaka to jest marność w ogóle nad marnościami, w czym nieraz my ludzie siedzimy, zamiast być z Bogiem po prostu. Być z Nim, który wszystko stworzył w ogóle i wszystko sobie obraca w ogóle paluszkiem, według zamysłu swojej woli. I być z Nim, i być przesiąknięty Jego chwałą i Jego istotą. To wszystko przy tym innym to jest śmieć. Ja się nie dziwię Pawłowi, że tak powiedział. Pytanie, czy znasz Boga, czy tylko mówisz o tym, że Go znasz. Zdobywaj wiarę Abrahamową. To miej taką wiarę jak ci zwiadowcy, rozumiesz? Poszło wielu, ale przyszli przestraszeni. O, jacy wielcy, wielki jest świat, wielka jest władza, polityka, pielgrzymki, wszystko, religia, wielkie to jest. To jest małe, to jest nic, to jest marność. Wielki jest Bóg, rozumiesz? I wielkie rzeczy Bóg chce robić przez ciebie. Wielkie rzeczy chce robić Bóg. Dlaczego? Bo Bóg chce objawiać swoją chwałę, bo chce, żeby wszyscy doszli do poznania zbawienia, do poznania prawdy. Otwórz się na maksa, proszę cię, błagam. To jest do szaleństwa. To będzie zakrawało na w ogóle szaleństwo, ale otwórz się tak na Boga. Ja to ogłaszam w ogóle dla tego, kto chce. Niech Jezus, niech Jego Duch cię przesiąka w imieniu Jego, w imieniu Jego, na Jego chwałę, na chwałę Pana zastępów. Amen.